I tak jak obiecałem w poprzednim filmie, przedstawimy sobie kolekcję Tipsport Liga, czyli hokejowa najwyższa liga Słowacji z tego sezonu, sezon 2025-2026, seria pierwsza. Jedna taka saszetka retail, gdzie znajdziemy 6 kartek, kosztuje 2 euro. Cena porównywalna jak u nas. Co możemy znaleźć? Z podpisem hokeisty, z kawałkiem jego dresu, no i limitowane karty. Tutaj co możemy trafić oraz w jakich proporcjach. No język słowacki jest bardzo podobny, więc myślę, że każdy zrozumie. Sprawdzamy, co się nam tutaj trafiło. Ok. Patryk Majer. Oj, przepraszam. Z tyłu klasycznie, że gra w Słowanie Bratysława oraz dwa zdania o nim. Następnie mamy bramkarza Raymondsa Witolsa z Dukli, z FK Nitra Josh Paszolt, Marek Hudec i proszę, Ice Star New Era Ryan Dmowski. Fajnie wycięta karta. Także całkiem ładne te karty robi SportZoo na Słowacji, trzeba przyznać. W tym odcinku dość krótkim to by było na tyle. Subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach.